Witam wszystkich, z tej strony Zen, a to jest Dead Island. Tak, ostatnio wbiliśmy się w końcu tutaj na tą stację benzynową tutaj. O nie, kolejny tutaj idzie. I znaleźliśmy ostatnią jednostkę na samym końcu. <laughs> Na samym końcu odcinka znaleźliśmy ostatnią jednostkę generującą moc. Czyli jak to tam nazwali, jak zwał, tak zwał. I możemy w końcu zrobić coś. On się pali, a siekierę mamy dalej. Ha, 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 ha. 600? Zawsze dobrze. Zawsze coś. Okej. I możemy w końcu wbić się pewnie tutaj na dach. <clears throat> Pojawił się kolejny zombiak tu? To duży. A, dzięki. Mogłem spróbować odskoczyć. Okej. A masz, ty nędzarny gnoju. Mam dosyć dużą szansę na to. Też zaryzykujemy. Okej, 600 punktów doświadczenia. Oni są dosyć dużo warci. Mam tylko nadzieję, że tamten na górze mnie nie zrzuci tutaj. Okej. <laughs> Mam do wyboru albo pójść do tego zioma, albo do krzykaczy. Okej. No. Co ty sobie myślisz? Haha, co ty sobie myślicie? Okej, nieźle. Ciebie to kopniemy na dół. A, gazurka, okej, nie ma sprawy. Portfel. Pieniążki. Coś tu jeszcze jest? Napój energetyczny i dowód tożsamości. Okej.
Koktajl Mołotowa, bo koktajl Mołotowa. Drugi poziom. Otwórz. O, jabłka. Co tam jeden gryz? Okej, zróbmy tak. Dokładnie.
Maybe there's something useful.
A nie, zaraz. Sok? Shit. Są tu jeszcze wrogowie? Okej. Najwyraźniej tym się skończył prowiant albo coś, chociaż widzę... Nie, w sumie nie. Szpadel. To jest dużo więcej soku. Na przyszłość. Tam ci krzykacze. Mogę kupić napój energetyczny tutaj. Okej. Zabijmy tych nędzarzy, bo... Chodźcie tu. Gdzie wy jesteście? Tam pobiegli. Tyle macie do powiedzenia? Okej. Idziemy po więcej soku. I będziemy mogli zanieść i benzynę tamtemu ziomowi. A sok dla Sinamoja. Okej. Już wszystko. Jedziemy tu. Mam nadzieję, że teraz nagle się nie pojawi miliard zombiaków. Wymieniłem sobie samochód, bo tamten był już dymiący się, mógł wybuchnąć przypadkiem. No i może coś ciekawego dostaniemy. Nie, co my dostaniemy? Chyba nic w sumie. Skąd był? Przejedziemy. Okej. I kanistry dla tego zioma. Szybko! Sztorm cały czas nadchodzi.
I go myself, but I ain't making hazard pay here.
Agrunit. Okej. Do mnie się raczej nikt nie dołączy, bo mam jeden slot prywatny i 0 slotów publicznych.
I'll wait right here.
Mimo wszystko, jeżeli nie ma uzgodnionej wersji, to trochę głupio jest grać na multi.
Cool beans. They should keep the lights on for quite a while. Here, take some cash. <laughs> Ain't doing me any good here anyway.
Mi się przydadzą, bo ja oplatam pieniędzmi moje bronie i dzięki temu są silniejsze. Idźmy do Sinamoja. Bo to jest chyba jedyne zadanie, które mi zostało. Tak. Sinamoi.
You going now?
Gdzie idziesz? O, co, czekaj, tu masz jeszcze jedno zadanie?
Come. One of the best ways to take out one of them infected freaks is to set the sumbitch on fire.
Co ty chcesz? Okej.
They turn into crispy critters, and that is fucking it for them.
Okej, nie ma sprawy.
I can make a couple Molotovs for you with the gasoline you brought me. Yeah, you can take out a couple of those bastards at once.
A, okej.
All I need are some empty bottles. And if there's whiskey in them, hell, that's even better.
Koktajle Mołotowa. To jest dokładnie to samo zadanie, co
Definitely.
Bring me a couple bottles of whiskey or grain alcohol or anything like that, and I'll fix you right up.
tamten ziom. Tylko ty potrzebujesz 3 alkoholu, tamten chyba potrzebował więcej. I tak mam jakiś już Mołotow, tak?
Get me a couple bottles. Get me a couple. Get me a couple.
No i akurat poziom jeszcze dostałem. A zaraz. A, to jest kolejne 9. Zapomniałem, że to się nie sumuje. To jest po prostu ile jest na tym poziomie. Okej, nie ma sprawy. I tak to, a potem na następnym poziomie wezmę to. Mistrz broni białej. I to są kolejne. To są kolejne bonusy, bo to jest osobny atut. Czyli kolejne plus 5 obrażeń. Koszt energii przy użyciu broni siecznej jest dobry. Szansa na trafienie krytyczne bronią sieczną. Czy mam tak? 1, 3, 6, 18% na krytyka plus 9% jak ma poniżej 50% HP. Czyli mam między 18 a 27% krytyka dodatkowej, bo nie wiem jakaś tam jest szansa podstawowa. A nie widzę za bardzo, nie wiem gdzie znaleźć prawidłowy. Coś jest jeszcze? Nie, po prostu nie wszedłem. Nie, wchodziłem, jest śmietnik pusty. Dobra, naprawmy sobie rzeczy. Po prostu zamknął wszystko. Naprawić tak. Okej. Idziemy do Sinamoja, naszego ulubionego ratownika. Mam sok? Mam sok, okej. Mogłem wziąć więcej, chociaż nie będę szedł po więcej soku. Tak trochę, nie wiem czy to w ogóle miałoby sens. Okej, po drodze już nas nic nie powinno niespodziewanego spotkać. O! Co się stało? To było niespodziewane. <laughs> Chyba jakiś zombiak rzucił po prostu nam w nas jakąś bronią. I ten. I ona nam stłukła okno. Przynajmniej tak sobie to wyobrażam, że to musiało być coś takiego. A.
Jo, możecie mnie gonić. Tak mnie nie złapiecie. Nie w samochodzie. Okej. Troszkę mi się wydaje, że ten samochód jest mniejszy niż wygląda. Okej, i tak się dymie. Okej. Gdzie mam ten sok zanieść? Zadania. Chcę śledzić to. Wróć. To. Aż tam na górę. Czy tylko tu w garażu to zostawić muszę? Muszę zostawić w garażu, dobrze. O, myślałem, że się zacięło. <laughs> Okej. Więcej soku. Mogę biegać z sokiem? Nie, nie mogę. Tak fajnie trzymam. Małymi palcami najwyraźniej od rąk. Okej. Sprzedajmy niepotrzebne mi rzeczy sprzedawcy.
I heard this
Sprzedaj. Kastet. Kastet jest drogi, sprzedam. Gazurka też. Krwawnik. Trochę zmarnowałem. Kupmy troszkę średniej apteczki. Kupiłem... Ile? Kupiłem 5? Tak. Wróćmy.
scourge came from outer space.
Idziemy do Sinamoja pogadać. On jest bardzo miły dla nas. Jasne, okej. Sinamoi, co masz nam więcej do powiedzenia? A ty? Ile chciałeś?
So you want to burn those bastards or what?
Nie wiem ile.
You know, there's a better way to kill those things.
Mogłem zostawić sobie trochę. Okej. Co?
Thanks, mate. I was losing hope. It's just what I was hoping for.
Świetnie. O, pieniądze. 3 apteczki tam się zwróciły. Co więcej?
I've tried every frequency I can and nothing, mate. Silence. No trace of that guy who said he could help us. Dominic's trying to boost the transmitter, but who knows how long that'll take.
Mhm.
Meanwhile, everything you bring disappears in a flash. We're almost down to nothing. I was afraid to even think about it, but I don't think we have a choice. I need you to go look for supplies in the town. Can you do this for us?
Czyli on chce, żebym poszedł do miasta.
A, muszę zabrać ciężarówkę z parkingu hotelowego. A, i dostanę diament. Nie wiem, co mi jest diament. Chyba po to, żebym go sprzedał.
Yes.
The tunnel leading to the town is blocked. Those things are everywhere. But I have a plan. There's a truck we can use to punch through. I saw some blokes pull an 18-wheeler with a broken axle out of a ditch with it once. If anything can get through the tunnel, it's that rig. Guaranteed. Now get to the parking garage and bring back that truck. Once you do that, then we'll worry about the rest.
Okej. Czyli on by chciał, żebym poszedł do hotelu teraz. Ale pójdę tu. Wezmę ciężarówkę i pójdę tam, bo to może być zadanie. Jeszcze tam nie poszedłem. Tu nigdzie indziej. Tu jeszcze coś mogłoby być. Chociaż wygląda, jakby to było całe zablokowane. Najpierw pójdę tam. Ale to znaczy, że mogę wziąć szybką podróż do tej, jak to się nazywa?
The truck's
Do latarni morskiej.
somewhere in the hotel's.
Z tego względu, że tutaj też będzie ciężarówka, z której będę mógł skorzystać. Ten sprzedawca pewnie może ma coś ciekawego. Jakieś dwie dobre bronie by mi się przydały. Stałem kolejny, ostatni już slot na szybkim pasku.
Whoa. Don't
Tasak, nóż, nóż. Nie, nie potrzebuję tego.
be sneaking up on people. I could have blown your bloody head off.
I could have blown your bloody head off.
Around here somewhere.
Ty masz zadanie? Nie, nie masz. Nikt nie ma zadań. Okej. A co tu jeszcze jest? A, podróż, jedzenie. Nie ma sprawy. Nie będę jadł. Nie, znaczy nie potrzebuję tego dawać. Może później będzie zadanie, które tam. Okej. Idziemy. Idziemy. Nie zginął. Okej. Idziemy tutaj. O, dupę. Przesadziłem. A nie, tam jest. Okej, nie ma sprawy. Okej. Przesadziłem, jak zwykle. Nie zauważyłem zakrętu. Okej. Wszystko powinno być w porządku. Tutaj jakieś coś. Stara marina. Zobaczymy, czy tam coś ciekawego jest w tym magazynie.
Chyba wcześniej dostałem tamto, tylko nie zauważyłem. Okej, ty nic nie zrobiłeś. Ty? Ty nie. Okej, coś mi się tu nie podoba. Tu jest dużo zabitych zombiaków. A mogę wejść tamtędy. Mocny łom jest mi niepotrzebny. 5 stów. O, nieźle. Szybko wstawał. Uszkodzony łom. Tam po drugiej stronie jakiś ziom. Zabijmy najpierw ją. O! Dziwne. Już cię widzę. Nie musisz wstawać. Sam sobie otworzę drzwi. Okej, a muszę przytrzymać jak zwykle. Okej.
Anything will help.
Bateria. Chciałbym mieć, nie wiem, ulepszenie dla broni siecznej, które by mi zwiększało krwawienie. Siema. Jest ktoś oprócz ciebie? Nie, najwyraźniej nie. Bateria, konserwa. Złom elektryczny, dowód tożsamości. O, magnes. On chyba tu pracował. Dobrze, nie mamy tu nic do zrobienia, więc idziemy. A tu się okaże, że na zewnątrz... A co to jest tu? Alkohol? A, ktoś trzymał alkohol w samochodzie. A, sam jest sobie winien, że się rozbił w takim razie. Okej, ja zapomniałem wyłączyć latarkę, ale to nie przeszkadza w niczym. Jedziemy dalej. Tak? Tak, bo tu, tu. Okej, zbadamy. Zobaczymy, czy nam starczy czasu, żeby to wszystko zbadać. Okej. Chyba będą wstawać, co? Okej. Nie będą wstawać. Coś tu jest? Coś jest. Napój energetyczny. Może być.
Okej. Coś tu jest na pewno. Skoro jest no, stół do napraw, to na pewno jest coś. O, na przykład wymaga otwierania zamków poziom trzeci. Super. Chyba wezmę mimo wszystko trzeci poziom otwierania zamków. Okej. Co, tu nikogo nie ma? O, już myślałem, to tak stąd wyglądało, jakby ten, wychylał się zombiak. Przez chwilę. Chyba musimy pójść na górę. I górą wejść. O ile jest wejście. Może później będę miał tutaj możliwość. Nie pamiętam już za bardzo. Nie, tu nic nie widzę. Okej, no to schodzimy na dół. Mogę? Mogę, okej. W wielu grach jest problem z używaniem drabin, kiedy schodzi się po drabinie. Okej, w takim razie pójdźmy tutaj. Tędy. Okej, pamiętam. Pamiętam, pamiętam. W tą stronę. Okej. Okej. Czy cokolwiek tam jest? Użyjmy siekierki. Też coś tu jest. Okej, mogę tu wejść? Mogę. Okej. Nie ma zombiaków. Dobrze wiedzieć. Tu coś było? Nie.
Maybe there's something in here.
Przeszukajmy. Duża bateria. Możemy naprawić sobie maczetę. Wszystko mamy ulepszone, jak się da. Magnes. Okej. Dobrze. Ha. Okej, tu nic nie ma. Okej. A co w drugim budynku? O ile cokolwiek tam będzie. Możemy włączyć na chwilę. Tu nic nie ma. Naprawdę takie puste miejsce? Że tu nic nie ma? O, mogę wejść.
Muszę odblokować blokadę. Okej, dlaczego pozwoliło mi otworzyć te drzwi? Jakiś błąd. Ktoś się nie postarał. Duża bateria. To wygląda tak samo jak wszystkie inne. O, ma koktajl Mołotowa. Skrzynka. Uszkodzony nóż. Nie, wolałbym katanę. Jakby ktoś mógł mi dać. Okej, misiu jest naćpany troszkę. To ćpuny musiały być. Jest więcej strzykawek. Okej. Coś jeszcze jest? Nie. To? No to jest tylko wyjście. To nic nie ma więcej. Przez chwilę wydawało mi się, że widzę przez ścianę. A, chciałem wskoczyć na płot, zamiast przeskoczyć. Ale za blisko skoczyłem. Dobra, najwyraźniej na dachu nic nie ma. Skoro nie ma drabiny, to nie ma tam nic. Dobrze. W takim razie, co to jest? Szybka podróż i... Zaraz. Tam na górze. Okej. Zobaczymy jeszcze to. Bo może akurat coś jest? Tędy musiałbym jakoś się tam dostać. Tylko zróbmy może tak. O. O! Okej. Muszę troszkę być ostrożny, bo tam była ta beczka. Okej. Zobaczymy, może coś ciekawego. O, i tędy przejechać bym musiał. Okej, wyjdźmy stąd. Bo jak wyłączę grę, to mnie gdzieś indziej zaprowadzi, więc chcę zrobić to, zobaczyć szybciej. I tu jest szybka podróż też. Jeżeli odkryję tą szybką podróż, to będę mógł tutaj szybciej się przenosić. To jest... Aha, to jest to... Okej. Tutaj jest szybka podróż, tak?
A mogę... Aha, chyba nie będę mógł się tu wrócić. A to? Na arenę. A, na arenę. Nie, ja nie chcę na arenę. Chcę tutaj. Może coś ciekawego tu będzie. W tamtym miejscu. O ile będę mógł się dostać. Jak nie będę mógł, no to szkoda. Uszkodzony kij, 12 poziom. Nie, nie chcę. Chyba nie będę tam mógł wejść. Okej, jakieś oświetlone dziwnie. To jest ognisko? Źródło ognia? Nie, po prostu się odbija światło. Siema. Już po tobie. Okej. Może akurat, a może w ogóle. Stara przystań. Nie, to jest stara przystań, to jest ten obszar. Może akurat coś tu jest. Okej, widzę cię. O, trójkę. O, zabiłem dwójkę jednym ciosem. Nieźle. Coś mi się dziwnie przycina. Nie wiem. Okej, idziemy dalej. Może jednak mogę tędy przejść? Są zombiaki, więc coś tu może być. Tak, coś jest, ale pewnie... A, bunkier. Pewnie nie będę mógł tu wejść. O! <laughs> Ale ten się nie przewróci, nie? Okej. A, nie! Nie zabijesz mnie. Nie zabijesz mnie. Okej. I wszystko. Zobaczymy. Aha, to jest drabina po to, żebym mógł wejść. Coś tu jest. Mogę wejść? Nie tędy, okej. Tam były drzwi, ale nie wiem, czy mogę w nie wejść. Nie sprawdziłem. Nie mogę. Z drugiej strony całkiem nic nie ma. No dobrze. Dobrze, to w tym miejscu skończymy ten odcinek. W następnym odcinku W następnym odcinku co? Myślę, że pójdziemy do hotelu. Skoro tutaj nic nie ma, to byłaby szybka podróż pewnie pomiędzy bunkrami pojedynczymi, ale najwyraźniej nie mam tego dostępnego, więc trudno. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.